Po podpisaniu porozumienia przez partie lewicowe o współpracy. Jako pierwszy głos zabierze wicemarszałek Sejmu, współprzewodniczący Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty.
Dzień dobry. Proszę Państwa, stało się. Stało się. Unia Pracy, Polska Partia Socjalistyczna, Partia Razem i Nowa Lewica podpisały porozumienie. Podpisały porozumienie o współpracy w wyborach parlamentarnych, samorządowych, w wyborach, jeżeli chodzi o Unię Europejską. To jest początek konsolidacji lewicy przed wyborami. Mamy absolutnie otwartą, szczerą, ciepłą propozycję dla związków zawodowych, dla wszystkich stowarzyszeń, dla wszystkich ruchów miejskich, dla środowisk feministycznych, dla środowisk, które współpracują i organizują wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, dla młodego pokolenia, dla wszystkich związków i fundacji i stowarzyszeń młodego pokolenia, dla wszystkich ludzi, którzy bez względu na to, skąd przychodzą, ile mają lat, chcieliby, żeby Lewica współpracowała i chcieliby, żeby Lewica była w Sejmie reprezentowana. Ja się bardzo cieszę. Dziękuję bardzo serdecznie Polskiej Partii Socjalistycznej. Dziękuję serdecznie Unii Pracy. Dziękuję serdecznie Partii Razem. Dziękuję serdecznie władzom mojej partii za wyrażenie zgody na podpisanie tej umowy i za podpisanie tej umowy.
A teraz głos zabierze wiceprzewodnicząca Nowej Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus.
Szanowni Państwo, jak widzicie, jesteśmy uśmiechnięci, radośni i wszystkie te informacje, plotki o tym, że Lewica nie jest zjednoczona, naprawdę są nieprawdziwe. My jesteśmy tutaj po to, aby wam pokazać, że Lewica jest gwarantem też pewnych kwestii, których nikt nie dopilnuje, jak dopilnuje Lewica. Ja powiem o trzech takich gwarantach. Lewica jest gwarantem tego, że kobiety nie będą bały się w Polsce rodzić dzieci, że kobiety będą czuły się w Polsce bezpiecznie. Lewica jest gwarantem tego, że aborcja w końcu będzie bezpłatna, darmowa i bezpieczna. Lewica jest również gwarantem tego, że kobiety nie będą musiały jeździć do innych miast tylko po to, żeby dostać tabletkę dzień po, albo żeby w ogóle dostać się do ginekologa. Lewica jest gwarantem również tego, że kobiety nie będą musiały słyszeć od lekarza czy od aptekarza, że jest jakaś klauzula sumienia, która zabrania lekarzowi czy aptekarzowi wydać czy napisać receptę. Lewica jest również gwarancją tego, że każdy w Polsce, w której będzie rządziła Lewica, będzie się czuł godnie i bezpiecznie. My nie dzielimy ludzi na lepszych i gorszych. I tutaj bardzo duży ukłon do społeczności LGBTQ+.
Społeczności, która jest nękana i hejtowana przez obecną władzę. Lewica jest gwarantem tego, że w Polsce, w której my będziemy współrządzić, będziecie czuć się bezpieczni. Lewica jest gwarantem tego, że hejt i cała homofobiczna propaganda, która jest wymierzana w waszą stronę, będzie karana, że prawo będzie to widziało. Lewica jest również gwarantem tego, że osoby transpłciowe nie będą musiały pozywać swoich rodziców, aby zmienić swoje życie. I ostatni gwarant, bardzo ważny również dla mnie. Lewica jest również gwarantem świeckiego państwa. My nie mówimy o tym, że świeckie państwo jest ważne. My również działamy. Mówimy o tym, że fundusz kościelny powinien być zlikwidowany, że Kościół powinien płacić podatki tak jak każdy z nas. Mówimy również o tym, że każdy ksiądz, każda osoba, która dokonuje przestępstw seksualnych, nie może być przenoszona z parafii do parafii, ale musi odpowiadać przed sądem. Mówimy również o tym, że jak będziemy współrządzić, to doprowadzimy do tego, że nie będą szły te gigantyczne przelewy w stronę Kościoła. Lewica jest gwarantem właśnie tych trzech rzeczy. O tym chciałam wam powiedzieć i bardzo zachęcam wszystkie środowiska lewicowe, aby do nas dołączały.
Współprzewodniczący partii Razem Adrian Zandberg.
Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj jest bardzo dobry dzień, bo Polska potrzebuje silnej, prospołecznej lewicy. I taką ofertę dostaną Polki i Polacy w najbliższych wyborach. Ja bardzo się cieszę, że dzisiaj witamy na pokładzie naszych przyjaciół z Polskiej Partii Socjalistycznej, z Unii Pracy. I to jest pierwszy krok. Idziemy dalej. Wkrótce, mam nadzieję, razem z nami tutaj będą stały także organizacje społeczne, kolejne związki zawodowe, z którymi rozmawiamy także o współpracy wyborczej. Współpracy wyborczej, która jest po coś, bo lewica to jest gwarancja tego, że Polska po wyborach, przyszła demokratyczna Polska, będzie prospołeczna, że to będzie Polska, w której nie zapomnimy o osobach, które są słabsze. Będzie Polska, w której dach nad głową będzie prawem każdego człowieka. Polska, która szanuje prawa człowieka. O tym mówiła przed chwilą Joanna Scheuring-Wielgus. I Polska, która pamięta zarazem, że prawa człowieka to także prawa społeczne. To prawo do dachu nad głową, to prawo do godnej pracy, to prawo do tego, że żyć bez strachu o to, że następnego dnia, za miesiąc, za dwa, za trzy człowiekowi w gorszym czasie może grozić ubóstwo, może grozić bezdomność. Jesteśmy gwarantem tego, że Polska przyszłości będzie Polską sprawiedliwą społecznie i solidarną. Po to budujemy listę Lewicy, listę, która dzisiaj wzmacnia się o nowych partnerów, listę, która jest gwarancją zmiany.
Współprzewodnicząca partii Razem Magdalena Biejat.
Szanowni Państwo, Lewica przez te ostatnie lata dla wielu osób była źródłem nadziei i źródłem otuchy. Dzisiaj chcemy powiedzieć, że nie zawiedziemy tych nadziei i nie zawiedziemy nadziei, które Państwo w nas pokładacie. To osoby z tych środowisk, o których mówili moi przedmówcy, kobiety, osoby z mniejszości, ale też pracownicy, też osoby, które dzisiaj zmagają się z brakiem miejsca do mieszkania. To ludzie, którzy dzisiaj czują, że świat ułożony jest w sposób niesprawiedliwy, że to oni muszą dokładać się bardziej do tego systemu, na którym zarabiają najmocniejsi, najsilniejsi, którzy dzisiaj karmią się kryzysem, który dotyka nas, zwykłych ludzi. Bardzo się cieszę, że dzisiaj ta lista się powiększa, że dzisiaj dołączają nasi nowi partnerzy, ale podkreślam też, że dla nas ogromną wartością będzie dalsze jej poszerzanie. Nie tylko związki zawodowe, ale także organizacje społeczne, grupy aktywistyczne, środowiska kobiece. Dzisiaj mówimy, to nie jest koniec rozmowy o wspólnej liście Lewicy, ale jej początek. I zapraszamy do niej z otwartymi ramionami wszystkich tych, którzy razem z nami chcą budować tę przyszłość Polski, w której właśnie będzie miejsce dla wszystkich, w której każdy z nas będzie czuł się jak w domu, którego wymiarem i wyrazem tej wspólnej Polski będzie to, że również każdy będzie miał w niej swoje prawa, równe prawa, a ci, którzy dzisiaj najbardziej zyskują na kryzysach, ci, którzy dzisiaj podwyższają swoje marże, ci, którzy dzisiaj jak branże paliwowe zarabiają na kryzysie paliwowym, które dzisiaj podwyższają ceny energii, które korzystają dzisiaj na kryzysie klimatycznym, będą musiały wreszcie zacząć za to płacić. Nie my, nie każdy z nas, ale właśnie oni. Niech oni wezmą za to odpowiedzialność, a my dopilnujemy, żeby tak się stało.
Przewodniczący Rady Naczelnej Polskiej Partii Socjalistycznej Wojciech Konieczny.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście jest to świetny dzień, jest to bardzo dobry dzień dla polskiej lewicy, dla PPS-u również. PPS od 130 lat cieszy się, kiedy lewica rośnie, kiedy postulaty lewicowe zyskują poparcie. Mamy nadzieję, że ten dzisiejszy dzień przełoży się właśnie na to. Bez silnej lewicy nie pokonamy PiS-u, nie zmienimy tej władzy. To, że można zbudować lewą stronę prawej nogi, to są mrzonki. Musi być silna lewica, zjednoczona lewica, lewica pełna. Lewica również patriotyczna, lewica prospołeczna, lewica propracownicza. Taka pełna, jak ją tutaj Państwo widzicie. Plus oczywiście ci wszyscy, którzy do nas dołączą, którzy będą chcieli z nami współpracować. Proszę Państwa, pandemia pokazała, w jakiej formie jest Polska Służba Zdrowia, polska ochrona zdrowia. Jest w formie opłakanej.
Różne są pomysły na to, jak z tego wyjść. Dla nas, dla Lewicy, najważniejsze jest to, aby polski pacjent dostał opiekę zdrowotną na odpowiednim poziomie bez względu na to, jak zasobny jest jego portfel. I na to nie pozwolimy, żeby ochrona zdrowia się zmieniła w miejsce robienia interesów, w miejsce pokątnych prywatyzacji, zarabiania pieniędzy kosztem polskich pacjentów. Wszystkie te postulaty, które zgłaszaliśmy przez lata i zgłaszamy teraz, są aktualne. Polska Lewica naprawdę zjednoczona może bardzo wiele. Dziękuję bardzo.
Wiceprzewodniczący Rady Naczelnej Polskiej Partii Socjalistycznej Bogdan Chrzanowski.
Tak jest, to dzisiaj świetny dzień. Świetny dzień dla ludzi, których boli to, że społeczeństwo nasze jest traktowane jako przedmiot, a nie podmiot. Zawsze w Polskiej Partii Socjalistycznej było tak, że człowiek jest najwyższą wartością, a teraz to hasło będzie dla lewicy. Dla lewicy człowiek będzie najwyższą wartością. W związku z tym, co powiedziałem, włączyliśmy się czynnie w zbieranie podpisów na listę renty wdowiej. I tak będziemy rozszerzać te nasze hasła socjalistyczne, które powstały 130 lat temu w Paryżu w 1892 roku. Dziękuję bardzo. Chwała lewicy.
Przewodniczący Unii Pracy Waldemar Witkowski.
Ponad 100 lat temu lewicowy rząd wprowadził ośmiogodzinny dzień pracy. 100 lat pracujemy 8 godzin dziennie. Najwyższy czas, żeby skrócić czas pracy pracowników. Przecież to człowiek jest ważniejszy od kapitału. I ci najbogatsi na świecie, którzy gromadzą coraz więcej majątku, zyskują go nie dzięki operacjom giełdowym, ale dzięki ciężkiej pracy pracowników. Dlatego już w 2006 roku postulowaliśmy, ale także w życie wprowadziliśmy siedmiogodzinny dzień pracy wszędzie tam, gdzie nasi członkowie mieli na to wpływ. Bez utraty wynagrodzenia i utrzymaniem wydajności. A więc chcemy, żeby prawa pracownicze w XXI wieku, gdzie na początku tego wieku rządy SLD i Unii Pracy wprowadziły nas do Unii Europejskiej, gdzie pracownicy są bardziej tam szanowani niż w Polsce, ciągle nadal. Chcemy, żeby prawa pracownicze były bardziej szanowane, żeby organizacje związkowe miały większe oddziaływanie na to, co się w państwie dzieje. Bez ludzi pracy nie ma przyszłości i nie ma rozwoju. Razem damy radę, tak jak to kiedyś powiedział Aleksander Małachowski, 2000, na przełomie tego i poprzedniego wieku, lewica się musi jednoczyć. Nie ma wrogów na lewicy.
Wiceprzewodniczący Unii Pracy Jan Orkisz.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę z faktu, że po krótkiej separacji Unia Pracy jest w szeregach całej Zjednoczonej Lewicy. Lewica to szkoła świecka. Lewica to szkoła tolerancyjna. Od ministra Czarnka i kurator Nowak zachowaj nas Panie. Nie takiej szkoły chcą uczniowie, nie takiej szkoły chcą nauczyciele. Młodzi ludzie mają być przygotowani do życia w różnych warunkach, nie z dogmatem, mają być otwarci na świat. Ta szkoła ma współpracować z organizacjami pozarządowymi, z rodzicami. Nie może być tak, jak dzieje się w tej kadencji. Nie może być w ten sposób, że wynagrodzenie nauczyciela początkującego jest niższe niż minimalna płaca w kraju. Początkującemu nauczycielowi trzeba dopłacić 66 zł, by uzyskał minimalne wynagrodzenie. To jest niedopuszczalne, by kadra, która odpowiada za wychowanie, za przygotowanie kadr, była traktowana w ten sposób po macoszemu. Pracownik obsługi początkujący i pracownik nauczyciel, początkujący nauczyciel i różnica jest niestety na niekorzyść nauczyciela. Takiej chcemy szkoły. O taką szkołę, szkołę świecką Unia Pracy zabiegała od początku, czyli od 30 lat. Jesteśmy przekonani, że razem, będąc w gronie koleżanek, kolegów elektoratu Lewicy, będziemy mieli możliwość i będziemy mieli wpływ na te decyzje. Szkoła ma być świecka, nauka religii poza szkołą. Dzisiaj gminy, samorządy zaciągają kredyt po to, żeby finansować naukę religii, z której niewielka część młodzieży korzysta, a korzysta czasami z różnych względów, a nie z zainteresowania. Nie takiej chcemy szkoły. Wierzę w to, że nam się to uda. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za te wystąpienia. Porozumienie jest podpisane. Teraz pora na zdjęcie symboliczne po porozumieniu.
Bardzo Państwu dziękujemy. Teraz będzie czas na nagranie z pytań, odpowiedzi już poza konferencją prasową.